Witam w prezentacji i montażu 35. numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy pokrywę akumulatora, akumulator, podstawę akumulatora, dwie klemy, dwa pręty mocujące i wkręty.
W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy akumulator. Po montażu części z 35 numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, przednią oś z obciążnikiem, zaczepem, dwoma płotnikami, zwrotnicami i dwoma kołami, wspornik przedniej osi z chłodnicą, silnikiem, częścią skrzyni biegów, obudową tylnego mostu, kolumnę kierownicy z deską rozdzielczą i kierownicą, zbiornik paliwa z głośnikiem, pojemnik na baterię, pojemnik cięgła belki i akumulator. Numer 35. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Ciągnik transatlantycki. Massey Ferguson 65 słynął z trwałości i efektywności. Traktor cieszył się uznaniem amerykańskich farmerów oraz europejskich rolników. Marka Massey Ferguson jest w naszym kraju doskonale znana przede wszystkim za sprawą licencyjnych ciągników, które powstały w zakładach mechanicznych Ursus. Historia firmy sięga połowy XIX wieku. W 1847 roku kanadyjski przedsiębiorca Daniel Massey założył w Newcastle w prowincji Ontario jedną z pierwszych na świecie wytwórni mechanicznych młocarni. Początkowo montowano je z części importowanych z USA, później Kanadyjczycy samodzielnie projektowali i produkowali maszyny. Z Kanady do Stanów. Hart Massey, syn założyciela firmy, w 1879 roku przeniósł działalność do Toronto i ją rozwinął. W mieście powstał wielki kompleks fabryk, a przedsiębiorstwo Massey Manufacturing weszło do grona graczy sprzedających swoje produkty na międzynarodowych rynkach. W 1891 roku Massey Manufacturing połączyła siły ze spółką A. Harris Son and Company, która działała wcześniej w branży drzewnej. Tak powstało przedsiębiorstwo Massey Harris Ltd. Mamy zdjęcie i informację, że MF-65 zyskał popularność zarówno w Ameryce, jak i w Europie. Zawdzięczał ją przemyślanej konstrukcji, trwałości, niezawodności i funkcjonalnemu układowi hydraulicznemu. Mamy zdjęcie i informację, że po połączeniu firmy Massey Harris z biznesem Fergusona modele ciągników ujednolicono i nadano im wspólny design. Tradycyjnie malowano je na czerwono farbą w odcieniu Massey Ferguson Red.
Kanadyjski przedsiębiorca Daniel Massey rozpoczął działalność w sektorze urządzeń rolniczych w 1847 roku. Upłynęło wiele dekad, zanim powołana przez niego firma weszła na rynek traktorów. Harry Ferguson, irlandzki przedsiębiorca i wynalazca, zawiedziony współpracą z Fordem, pod koniec życia połączył siły z Masseyem Harrisem. Ferguson zajmował się nie tylko ciągnikami, opracował również pierwszy bolid Formuły 1 z napędem na 4 koła. Mamy zdjęcie informację, że przejęcie brytyjskiej firmy Perkins, cenionego producenta silników wysokoprężnych, stało się dla koncernu impulsem do rozwoju. Dzięki wyposażeniu wszystkich modeli w silniki diesla, pozycja rynkowa przedsiębiorstwa Massey Ferguson bardzo się umocniła. Traktorem, który stał się flagowym produktem przedsiębiorstwa Massey Ferguson, był model oznaczony liczbą 65. Ciągnik ceniono po obu stronach Atlantyku. Mamy zdjęcie informację, że MF65 został wyposażony we wzmacniacz momentu obrotowego podczas orki, kiedy pług trafiał na bardziej zwięzłą glebę, a silnik zaczynał się dusić, traktorzysta, nie wciskając sprzęgła, włączał przekładnię, która zwalniała obroty kół i zwiększała siłę pociągową. Mamy zdjęcie panelu wskaźników, który obejmował wszystkie potrzebne przyrządy. Największy z zegarów wskazywał prędkość oraz liczbę godzin roboczych. Firma Massey Ferguson jest obecna na polskim rynku i oferuje poza ciągnikami m.in. kombajny zbożowe, prasy, maszyny do siania i paszy. Ciekawostka. Jedną z podstawowych roślin uprawianych na polskich polach jest burak cukrowy. Produkuje się z niego cukier, lecz warzywo znajduje zastosowanie nie tylko w przemyśle cukierniczym. Burak cukrowy jest jadalny, a jednym ze specjałów kuchni kurpiowskiej są fafernuchy. Ciasteczka wyrabiane z mąki i buraka. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie Ursusa C-330 ze snopowiązałką, który doskonale usprawniał prace żniwne. Pewnym problemem był deficyt sznurka do snopowiązałki, stała bolączka socjalistycznej gospodarki. Mamy zdjęcie Ursusa C-330 zwanego Ciapkiem, który był maszyną najczęściej wykorzystywaną przez polskich rolników indywidualnych. Do dziś wiele tych dzielnych traktorów pozostaje w służbie w niewielkich gospodarstwach. Na zdjęciu 30 na podwórzu 1980 rok. Mamy zdjęcie Stanisława Kijańczyka, gospodarza z Wygody koło Lesznowoli, który wjeżdża traktorem Ursus C-330 do swojego gospodarstwa. Traktor jest wyposażony w prostą akcesoryjną kabinę. 1975 rok. Mamy zdjęcie informację, że kampania cukrownicza rozpoczyna się we wrześniu, a kończy czasem nawet w grudniu. W zimowej aurze na zdjęciu widać ciągnik Ursus C4011 i C355 z przyczepami załadowanymi burakami cukrowymi jadących do skupu. 1973 rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem.
Pokazany akumulator po montażu i zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli górna część pochwy tylnego mostu i uchwyty akumulatora. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.